Od czasu Światowych Dni Młodzieży w Denver stało się tradycją organizowanie wystaw artystycznych towarzyszących temu wydarzeniu. Tematem wystawy w Krakowie jest Maria, Matka Miłosierdzia. Wybór takiego tematu wystawy wiąże się z jednej strony z Rokiem Miłosierdzia obchodzonym w Kościele katolickim, z drugiej zaś z tematyką Dni Młodzieży, Krakowskich Dni Młodzieży. Jeśli chodzi o dobór dzieł, został on ustalony z włoskim kuratorem, profesorem Giovanni Morello oraz z Fundacją Jana Pawła II i przy doborze tym kierowaliśmy się dwoma kryteriami. Po pierwsze, staraliśmy się zaprezentować główne wątki ikonograficzne stanowiące oprawę kultu Marii Matki Miłosierdzia. Z drugiej zaś chodziło po prostu o to, aby na wystawie znalazły się możliwie jak najlepsze dzieła. Przede wszystkim dzieła pochodzące z kolekcji włoskich, ale obok nich także dzieła polskie. Może niezbyt liczne, ale dobrane w taki sposób, aby dorównywały klasom tym, które przyjechały do nas z zagranicy. Wystawa została podzielona na kilka części odpowiadającej poszczególnym aspektom kultu Marii Matki Miłosierdzia. I tutaj jej pierwszą częścią jest taka wstępna, dość ogólna prezentacja poświęcona przejawom miłosierdzia w całym ziemskim życiu Matki Boskiej, zatytułowana nieco poetycko cytatem ze świętego Bernarda z Clairvaux, Strażniczka skarbca Bożego Miłosierdzia w życiu ziemskim i w niebiosach. Kolejna część jest poświęcona Matce Boskiej karmiącej Dzieciątko. Następną część dedykowaliśmy Matce Boskiej czułej, przytulającej Jezusa do policzka bądź do szyi. Później prezentujemy piety, czyli przedstawienia Matki Boskiej trzymającej ciało martwego Chrystusa. I przechodzimy do dwóch zagadnień, które nie są związane z życiem Matki Boskiej, raczej wyrażają jej opiekę nad ludzkością po wniebowzięciu, a więc część poświęcona Matce Boskiej Orantce, modlącej się za ludzi, oraz Matce Boskiej w płaszczu opiekuńczym, osłaniającej też szatą ludzi przed gniewem Bożym.